Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Izakowym Overwatchu. Kolejny odcinek specjalnie dla was i mam nadzieję, że dzisiaj nam się przyfarci oczywiście z jakimś ciekawym demkiem, gdzie nie będzie łatwo znaleźć cheatera, ale oczywiście mam nadzieję, że cheatera dzisiaj złapiemy. No także trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj się nam poszczęściła, bo e, ostatnio gram Faceit i tych cheaterów jest sporo. Mm, także nie tylko na matchmakingach, ale nawet na Faceitach się zdarzają e, gości, którzy haksują. A zresztą na pewno widzieliście to, kiedy miałem zero dziewiętnaście. Przecież nie, nie mógłbym tak ustrzelić na norma-, normalnych graczach, no bez przesady. Prawda? Prawda? No właśnie. Dobra, więc bierzemy się do roboty od razu, słuchajcie, pobieramy sobie demko, ja sobie troszkę, troszeczkę ściszę grę jeszcze, bo mam ustawienia do progame'orzenia. Rozdziałka już jednak jest do Overwatcha, więc zaraz sobie zobaczymy, cóż tutaj się będzie działo w takim razie na tym Overwatchiku. Bierzemy się do roboty. Review Evidence i oglądamy sobie pierwszy, e, pierwszą próbę, no bo oczywiście jeżeli jest jakiś słabe demko, to zwykle nagrywam jeszcze raz, żebyście nie mieli czegoś beznadziejnego. No i zobaczmy sobie, co nam pan podejrzany pokaże. Dobrze. Na razie postrzelał troszeczkę, to rozgrzewka jeszcze w ogóle, więc mamy tutaj trochę czasu z tego, co widzę. Rozgrzewkę sobie przyspieszę, bo to nie ma co oglądać na razie. Zobaczymy sobie już, co będzie się działo podczas samego meczu. Dobra, rozpoczynamy w takim razie Overwatchika. No i ciekawe, co nam pan podejrzany tutaj pokaże. No, headshot ładny. No, strzela widzę naprawdę nieźle. Porozdawał headshoty i leci do przodu. Strzela ładnie, wam powiem szczerze, ale nie wiem, czy to są haksy. O Jezu, ale strzela headshoty. Leciał po Ace'a. No cóż, tego Ace'a mu zabrał pan Hurricane. Heady wpadły naprawdę ładne. Ale movement widzę, że ma bardzo dobry. Więc jeżeli potrafi przeskoczyć na galę, to znaczy, że już potrafi robić rzeczy takie, których cheater zwykle by nie potrafił robić. Także stawiam, że to jest smurf jak na razie, wiecie? Stawiam jak na razie, że to jest jakiś smurf. No tam on, on bije po prostu nie, niemiłosiernie, on bije po prostu, to jest nie, nie, nie do ogarnięcia. Kurde, dwie rundy, siedem fragmentów, ale tutaj będzie rozpierdziel kompletny. Więc on tutaj ewidentnie kieruje grę, ale wydaje mi się, że to jest jakiś, kurczę, jakiś progamer, słuchajcie, na smurfie, tak bym stawiał, bo strzela bardzo ładnie, ale potrafi robić różne ciekawe, ciekawe rzeczy. Jeżeli potrafi skoczyć na galę, to naprawdę to już jest coś. No, padła głowa. siedem kul w magazynku. No ma kałacha, ale po co strzelać z kałacha, skoro można z U S P, no nie? A tam ci już w ogóle są wkurzeni, chyba z kosą na niego poleciał, nie? I kolejny headshot. Kurde, jak on headshoty strzela w ogóle, siedemdziesiąt pięć procent? Co robi co chce.
Dwie kule. Zabiję. No nie mówcie, że zabiję jeszcze headshotem tego gościa. Nie, no nie wierzę, no. Czyli jest naprawdę taki dobry? Przecież on sobie biega po ace co rundę. No i nie, no nie wierzę w to, no. Nie, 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 nie. No, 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 no. No. Biega sobie z U S P. Nie, słuchajcie, nie, nie wiem. To jest niemożliwe. Antyterroryści w ogóle skrócili pochylnie. Oni teraz wracają, bo tam zobaczyli, że chyba minęli się z jednym gościem. Ten już jest wcelowany. No teraz nie siadło, ale w końcu przyciągnął full auto na głowę. No i jego ulubiony pistolecik. No ale dostał flashem i się spadł i, i tyle. Słuchajcie, on ma już w tym momencie fragów trzynaście w cztery rundy, no więc... E, no daje radę generalnie rzecz biorąc. Nie no, widzicie, że... Że sobie tutaj przegadałem to, to dobre demko. Ale koleś jest po prostu czarodziejem, nie? No strzela normalnie, on tutaj zobaczył przeciwnika. <laughs> Ja się sam co robi co chce, no. Ale ja to nie widzę żadnych haksów. Ja pierdzielę, no to jest niesamowite, słuchajcie, co się dzieje w tym meczu. Trzy, znowu trzy fragi w rundzie. Gdzie on był gdzieś tam przyczajony? W ogóle nie wiem. Koleś jest niesamowity, słuchajcie. Nie no, koleś jest naprawdę niesamowity, nie? To, to co on robi, to jest... To jest magia, to jest czysta magia. Oj, teraz się nie udało. Teraz zostali w pierdziel, ale tylko przez chwilę, bo i tak terroryści wygrali. No spoko, ale ma szesnaście fragów w sześć rund, czyli no prawie trzy fragi na rundę, a najlepsze jest to, że on w ogóle nie ma żadnych haksów, nie? Po prostu sobie biega i strzela i tyle. No i to jest smurf, który gra na jakieś niskie rangi. No jeżeli goście grają z M P dziewięć, z jakimś scoutem P dziewięćdziesiąt, tak? To ja nie wiem. A Flut sobie w ogóle niczego nie kupił. Flut gra eko. Dobra, zobaczymy sobie znowu. Bo strzelał sobie przez smoke'a, no spoko, przeskanował. To, to dostaje info, albo sam widzi na radarze, co się dzieje, więc wie, gdzie jest przeciwnik. A tu Woodpecker widzi, że z niego wjeżdża i nie może go zabić, więc tutaj widzę, że Tutaj poziom tych graczy to jest raczej niski, bym powiedział. Tam go, gość jest ninja na B S, ninja na, na, na B S jest. A bo to Flut robi ninja. I będzie ninja? Nie będzie ninja. Zatrzymali go. Jest siedem zero już w tym momencie. Nie no, słuchajcie, to jest w ogóle, to jest magia, co się dzieje w tym meczu. To jest osta-, ostatnia runda, która, którą oglądamy na tym Overwatchu, a nie mogę go zreportować przecież za haksy, bo koleś nic nie ma. Też headshoty ładnie porozdawał na pewno. No i zaczynamy znowu. Pierwszy frag. A nie, to Flamingo zdążył, zdążył tego fraga kliknąć. On się całkowicie normalnie zachowuje, no to jest normalny movement, to nie ma żadnych haksów, słuchajcie. Biega sobie oczywiście po fragi i już szuka kolejnych możliwości, a tam <laughs> jakaś, jakiś pojedynek na noże. Nie no, słuchajcie, no to jest gość, który prawdopodobnie gra na Silvery albo, albo Gold i to jest jakiś global, bo, bo do-, bardzo dobrze strzela, potrafi robić, potrafi zeskoczyć na galę z okna, to już jest wyższa szkoła jazdy, taki, taki podskok. Także no. No. Cyclone kampi na dywanach na bombsite B. Nie no, słuchajcie, no tutaj żadnych haksów nie ma, no to jak Cyclone już widzę, że poddał się generalnie. No i jeszcze dał się zabić, nie, no, nie ma haksów. Nie ma, to, to jest ciekawe demko, bo kurde... Nie wiem, kto to grał, ale to był jakiś dobry gracz, no. To był jakiś dobry gracz, który tutaj sobie postrzelał. Moim zdaniem, on sobie robił co chciał, ale żadnego reporta mu nie mogę tutaj zrobić, bo to nie, nie był koleś, nie był haks, no. To nie był haks, także w dzisiejszym odcinku haksa nie ma, ale mam nadzieję, że łapkę w górę zostawicie, bo odcinek myślę, że bardzo ciekawy, bardzo fajny, może krótki faktycznie, ale intensywny. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę w kolejnym Overwatchu z Izakiem. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, papatki, cześć!